Nie oglądaj takich treści jak Jellyfrucik, ponieważ on tworzy treści szkodliwe dla odbiorców. Porusza on tematy, które są niewygodne, są one drażliwe dla wielu osób i ogólnie on po prostu chce, żeby dzieciom i ludziom zrobiła się woda z mózgu od oglądania takich brainotów. Nie oglądajcie tego kolesia, on serio, on zrobi wam tylko wodę z mózgu i będziecie tego naprawdę żałować. Oczywiście robi to pewnie dla obserwacji, dla pieniędzy, dlatego, że po to, żeby się czymś dobrym wyróżniał, a wcale się nie, niczym dobrym nie wyróżnia, tylko pokazuje to, jakim zjebem można być, robiąc takie nieprzyjemne treści. Jak myślicie, czy pokazywanie tyłka do kamery jest czymś normalnym? No chyba nie. Dlatego wyślijcie ten filmik do jak największej ilości osób, żeby przestali oglądać takie brainoty i żeby przestać oglądać tego głupka, bo on serio jest żałosny i serio nie powinien czegoś takiego robić i powinien go TikTok zbanować. Jest wiele żenujących rzeczy, ale ten filmik to już przesada. Nie powinno się pokazywać, nie powinno się poruszać takich tematów, kiedy kanał ogląda młodsza widownia. Ja dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. To był taki film informacyjny mocno, żebyście nie wierzyli w takie głupoty, co on tam gada czasami. Nie wierzyli w to, co on robi. Nie powtarzali tym bardziej rzeczy, które on robi. Bo on serio pokazuje robienie sobie jakichś dziwnych krzywd. Na przykład y, mycie sobie włosów domestosem, y, nie wiem, jeszcze jakieś inne kaki, y, bawienie się testami ciążowymi i wiele takich rzeczy. On po prostu powoduje to, że TikTok zamienia się w jeden wielki brainrot, bo w sumie już nim jest. A najgorsze jest to, że właśnie ogląda go młodsza widownia. I niestety on niby sobie uważa, że widownia jego, yy, widowni, że on robi filmy odpowiednie dla jego widowni, a wcale ta, to, to jest nieprawda. On robi filmy, które są bardzo mocno szkodliwe i nie powinno się ich oglądać. Więc mam nadzieję, że macie zdrowy rozsądek i go obserwujecie, jeżeli go obserwowaliście, i że go przestaniecie oglądać, bo Jellyfrucik naprawdę może narobić paskudztwa w mózgu.